Mechanik motocyklowy. Wśród zawodów, które mogą zapewnić uznanie klientów, jest mechanik motocyklowy. Rzetelni specjaliści w tej dziedzinie, łączący pasję z wiedzą, chęcią rozwoju umiejętności i uczciwością, nie miewają problemów z brakiem zleceń. Jest to zawód wymagający wysiłku zarówno fizycznego, jak i intelektualnego, jednak gwarantuje wiele satysfakcji. Czym zajmuje się mechanik motocyklowy? Mechanik motocyklowy wykonuje obsługę techniczną i konserwację pojazdów motocyklowych oraz określa stopień zużycia podzespołów i ustala sposoby ich naprawy. Kontroluje, diagnozuje i reguluje podzespoły oraz zespoły pojazdów motocyklowych za pomocą uniwersalnych lub specjalistycznych przyrządów diagnostycznych. Przyjmuje do obsługi, diagnostyki i naprawy pojazdy motocyklowe i sporządza dokumentację wykonanych czynności. Predyspozycje potrzebne na stanowisku mechanika motocyklowego. Aby móc pracować jako mechanik motocyklowy, trzeba mieć odpowiednie warunki fizyczne, zdolności i cechy osobowości. Często zadania zawodowe mechanika motocyklowego polegają na długotrwałej pracy fizycznej i przenoszeniu ciężarów, dlatego ważne są dobra kondycja i sprawność fizyczna oraz wytrzymałość na wysiłek. Wiele zadań zawodowych wymaga precyzji, dlatego ważne są również sprawność manualna i dobry wzrok. Przy pracach związanych z naprawą pojazdów motocyklowych niezbędne są zdolności techniczne, a także dobra pamięć i umiejętność logicznego myślenia. Sprawność pojazdu niejednokrotnie przekłada się na zdrowie i życie kierującego, dlatego mechanik motocyklowy musi być dokładny, rzetelny i sumienny. Dodatkowo przydają się w tej pracy podzielność uwagi, samodzielność i gotowość do podnoszenia kwalifikacji. Jak zdobyć zawód mechanika motocyklowego? Aby zostać mechanikiem motocyklowym, po ukończeniu ośmioletniej szkoły podstawowej trzeba wybrać naukę w trzyletniej branżowej szkole pierwszego stopnia w zawodzie mechanik motocyklowy, w ramach kwalifikacji MOT 04, diagnozowanie, obsługa i naprawa pojazdów motocyklowych. Praktyczna nauka zawodu uczniów może odbywać się w autoryzowanych i niezależnych serwisach pojazdów motocyklowych. Młodociany pracownik umiejętności praktyczne zdobywa w zakładzie pracy, w którym realizuje zajęcia praktyczne na podstawie umowy o pracę w celu przygotowania zawodowego.
Przed rozpoczęciem kształcenia niezbędne jest dokonanie przez lekarza medycyny pracy oceny możliwości pobierania nauki. Ocena ta musi uwzględniać stan zdrowia i zagrożenia występujące w miejscu nauki. Kandydat musi otrzymać zaświadczenie lekarskie zawierające orzeczenie o braku przeciwwskazań zdrowotnych do podjęcia praktycznej nauki zawodu. Zaświadczenie to należy dostarczyć do szkoły przed rozpoczęciem kształcenia w zawodzie. Podczas nauki zawodu uczniowie uczą się, jak diagnozować podzespoły i zespoły pojazdów motocyklowych. Zdobywają także umiejętność obsługiwania i naprawy podzespołów i zespołów pojazdów motocyklowych. W trakcie nauki uczniowie przystępują do egzaminów zawodowych z kwalifikacji MOT 04, diagnozowanie, obsługa i naprawa pojazdów motocyklowych. Egzamin składa się z części pisemnej oraz praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego uczeń otrzymuje certyfikat kwalifikacji zawodowej. Ukończenie szkoły, poświadczone świadectwem ukończenia branżowej szkoły pierwszego stopnia i zdanie egzaminu, o którym świadczy uzyskanie certyfikatu kwalifikacji zawodowych, dają możliwość uzyskania dyplomu zawodowego w zawodzie mechanik motocyklowy. Miejsca pracy mechanika motocyklowego. Po ukończeniu szkoły, mechanik motocyklowy może podjąć pracę w autoryzowanych i niezależnych serwisach motocykli i quadów. Inną opcją jest rozpoczęcie pracy w wypożyczalni motocykli i quadów lub w salonie sprzedaży pojazdów motocyklowych. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą pomocnik mechanika i mechanik motocyklowy. Na wykwalifikowanych mechaników motocyklowych jest spore zapotrzebowanie na rynku pracy. Zajęcie to jest idealne dla osób, które pasjonują się motoryzacją, a dzięki pracy w tym zawodzie mogą rozwijać swoje zainteresowania i mieć kontakt z różnymi modelami motocykli i quadów. Przed mechanikami motocyklowymi stoi możliwość poszerzania wiedzy i nabywania nowych umiejętności poprzez specjalistyczne kursy i szkolenia. Do plusów tego zawodu należy fakt, że praca odbywa się przede wszystkim w pomieszczeniach. Jest to zazwyczaj, choć nie zawsze, praca od poniedziałku do piątku w stałych godzinach. Zawód ten daje możliwość świadczenia usług jako niezależny przedsiębiorca. Wybitni specjaliści mogą liczyć na to, że zadowoleni klienci będą polecać ich innym. Narzędzia wykorzystywane w pracy mechanika motocyklowego. Mechanik motocyklowy w swojej pracy wykorzystuje różnorodne narzędzia i urządzenia. Są to między innymi podnośnik motocyklowy, Przyrząd do rozkuwania łańcucha napędowego, klucz do centrowania kół, klucz dynamometryczny, montażownica do opon motocyklowych, oprogramowanie do diagnostyki pojazdów motocyklowych, uniwersalny tester diagnostyczny, wiertarki i wiertła, rozwiertaki, dłuta, narzędzia traserskie, pilniki, piły, szlifierki i tarcze szlifierskie, lutownica. Do artykułów ochronnych niezbędnych na stanowisku pracy mechanika motocyklowego należą spodnie robocze, kombinezon roboczy, bluza robocza, koszula robocza, rękawice robocze, obuwie robocze. Na wyposażeniu stanowiska pracy powinna się znaleźć apteczka. Mechanik motocyklowy powinien nieustannie poszerzać swoją wiedzę dotyczącą nowych technologii w branży motoryzacyjnej, korzystając w tym celu z kursów i szkoleń. Może także, biorąc udział w kwalifikacyjnych kursach zawodowych, rozszerzać kompetencje o wiedzę z zawodów pokrewnych, czyli mechanika i elektromechanika pojazdów samochodowych. Mechanika motocyklowa to świetne zajęcie dla osoby, której pasją jest motoryzacja. Jeśli swoje zainteresowanie połączy z merytoryczną wiedzą i chęcią rozwoju, bez problemu znajdzie pracę. W związku z rozwojem rynku pojazdów motocyklowych bardzo potrzebni są mechanicy posiadający wiedzę o najnowszych rozwiązaniach technicznych stosowanych w pojazdach motocyklowych. Zapotrzebowanie na wysoko wykwalifikowanych specjalistów w tej dziedzinie zgłaszają przede wszystkim autoryzowane i niezależne serwisy naprawiające motocykle i inne pojazdy motocyklowe.